Witaj w krainie baśni, bajek i legend. Legenda o Końskowoli. Podanie ludowe głosi, iż przed wiekami, po groźnej i ulewnej burzy, zabłądził w puszczy możny pan, jeden z zaufanych doradców króla Bolesława Śmiałego. Kiedy na próżno usiłował znaleźć leśny dukt, zdał się na instynkt swojego wierzchowca. Przestał nim kierować. Jedynie klepnął zwierzę po karku i zagadał doń pieszczotliwie. Koń kluczył wśród zarośli, aż wreszcie zatrzymał się, zawiesił głowę, począł skubać trawę. Jeździec w żaden sposób nie mógł go zachęcić do dalszej drogi. I oto nagle ukazali się smolarze, którzy podprowadzili jeźdźca do leśnego traktu. Wówczas jeździec zrozumiał, że uparta wola konia sprawiła, iż szczęśliwie odnalazł drogę w dzikiej kniei. A kiedy później opowiadał na królewskim dworze swoją przygodę, ten i ów żartując zaczął to miejsce nazywać Końską Wolą.
Welcome to the land of fairy tales, fables and legends. Legend of Końskowola. Everything depends on the horse's will. Folk legend says that centuries ago, after a dangerous and torrential storm, a powerful lord got lost in the wilderness. One of the trusted advisors of King Bolesław the Brave. When he tried in vain to find the forest path, he relied on the instinct of his mount. He stopped steering it, merely patted the animal on the neck and spoke to it affectionately. The horse meandered through the undergrowth until it finally stopped, hung its head, and began to nibble at the grass. The rider could not encourage it to continue on its way, and suddenly the tar barrens appeared and led the rider to the forest path. At the moment the rider understood that the stubborn will of the horse had caused it to successfully find its way through the wild forest. And when he later told his adventure at the royal court, some and others joking began to call this place the horse's will. Maria Janina Okoń, Sztandar Ludu, C A nineteen eighty-five, Public Libraries of Puławy County, Articles from the section New Publications. Read by Bartłomiej Bartuzi.